We współczesnej muzyce rozrywkowej w procesie powstawania utworów często uczestniczy aranżer albo producent muzyczny. Wygląda to tak, że wokalista pisze tekst, melodię, wysyła ją do właśnie takiej osoby i ona tworzy całą warstwę brzmieniową utworu. Czy aranżer powinien być uznany wtedy za współautora utworu? A może za autora opracowania? A może taka działalność ma charakter techniczny i jest on tylko rzemieślnikiem, który wykonuje swoją pracę? Zapraszam na piąty odcinek z cyklu Save the Music z prawem. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy wrócić do tego, czym jest utwór. Utwór jest to przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci, bez względu na wartość, przeznaczenie i sposób wyrażenia. Szerzej mówiłam o tym w pierwszym odcinku serii Save the Music z prawem, do której link zostawimy Państwu pod tym wideo. Najpierw zatem musimy się zastanowić, czy właśnie ten wkład aranżera, czy wkład producenta muzycznego spełnia to kryterium, czy jest przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze. Musimy się zastanowić, czy w tym wkładzie aranżera odzwierciedla się jego piętno osobiste, czy miał swobodę w wyborze środków twórczych, w wyborze materiału twórczego, czy pojawił się jakiś nowy materiał muzyczny w tej aranżacji, czy dwie osoby, które by dostały zadanie przearanżować ten utwór, zaaranżować go, czy robiłyby to tak samo, czy inaczej? Czy rezultat tego działania byłby przewidywalny, powtarzalny, wtedy byłby wynikiem działalności technicznej, czy byłby niepowtarzalny, nieprzewidywalny? Wtedy mamy do czynienia z działaniem twórczym i indywidualnym. Na przykład jeżeli działanie aranżera polega na tym, że dostaje gotowe nagranie z wszystkimi instrumentami i dokonuje właśnie bardziej tego miksu, masteringu, dodaje jakieś techniczne brzmienia, bardziej jeśli chodzi o efekty, to wtedy możemy powiedzieć rzeczywiście, że jest to prawa, praca rzemieślnicza, techniczna. Natomiast jeżeli aranżer dodaje jakiś nowy materiał muzyczny, na przykład nowe kontrapunkty melodyczne, albo nowy beat, jakiś osobisty swój, albo wypełnia brzmieniami dobranymi przez siebie indywidualnie twórczo, no to wtedy ten wkład musimy stwierdzić, że raczej ma charakter twórczy i indywidualny. Nie będziemy mieli żadnych wątpliwości, jeżeli to właśnie aranżer lub producent muzyczny stworzy cały podkład do melodii wokalnej. Jeżeli cały podkład nagra od nowa, no to wtedy jakby już nie ma wątpliwości, że ta jego działalność będzie przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze. No i przechodzimy do najważniejszego pytania. Co w takiej sytuacji? Czy Aranżer będzie uznany za współtwórcę, czy za autora utworu zależnego. No i w jednym i w drugim przypadku wkład musi być twórczy. Natomiast y, wykonywanie tego prawa będzie zupełnie inne. Bo jeżeli uznamy aranżera za współautora, no to na równi z autorem tekstu i muzyki jest on uprawniony do, do decydowania o całym utworze. Powinien być wpisany jako autor, współautor muzyki. No i autorzy muszą się porozumieć co do tego, jaki udział któremu przypada. Jeżeli się nie dogadają, no to wtedy y, przyjmujemy, że te udziały są równe. Natomiast jeżeli uznamy aranżera za twórcę utworu zależnego, to od decyzji autora y, wokalu, czy tam tekstu muzyki, czy tych głównych elementów utworu zależy, czy aranżer w ogóle będzie dostawał tantiemy. Bo to autor utworu oryginalnego decyduje, czy autor opracowania będzie uprawniony do tantiem. Jak rozróżnić te dwie sytuacje? No, nie jest to wcale takie proste, bo zazwyczaj możemy powiedzieć, że taka melodia z tekstem no, jest już takim samodzielnym elementem, może funkcjonować w różnych aranżacjach, a aranżacja może być elementem niesamodzielnym. Więc y, czy kryterium będzie to, że melodia z tekstem jest utworem ukończonym? Czy kryterium będzie to, że twórcy umówili się, że będzie aranżer współautorem czy producentem muzycznym? Nie, to nie te kryteria powinniśmy brać pod uwagę. Najważniejszym kryterium jest kryterium jedności procesu twórczego. To znaczy, jeżeli utwór powstaje w ramach jednego procesu twórczego, nawet jeżeli te wkłady poszczególnych osób następują sukcesywnie po sobie, czyli najpierw właśnie stworzona melodia, tekst, następnie trafia to do innej osoby, jest tworzony podkład muzyczny, to dalej jest to jeden proces twórczy. Autorzy między sobą wymieniają uwagi, konsultują się ze sobą, kontaktują i cały czas mamy do czynienia z dążeniem do tej ostatecznej wersji, no, poprzez produkowanie poszczególnych takich wersji roboczych. Natomiast jeżeli aranżacja powstaje w wyniku zupełnie odrębnego procesu twórczego, czyli mamy już jakiś utwór, melodię, która funkcjonuje sobie, nawet nie musi być ukończona, może być nieukończona, ale jest, powstaje w innym procesie twórczym i weźmie go na warsztat inna osoba, ale bez tej współpracy, bez tego y, działania w ramach jednego procesu i będzie to zupełnie niezależny, odrębny proces twórczy, no to wtedy będziemy mogli powiedzieć, że aranżacja prowadzi do powstania opracowania. Podsumowując, jeżeli działanie aranżera polega na dodaniu nowych, nowego materiału do stworzenia osobistego wkładu w utwór i jest to w ramach jednego procesu twórczego z powstawaniem innych elementów utworu, są to kolejne wersje utworu w tym samym procesie twórczym, taki aranżer czy producent muzyczny powinien być uznany za współautora.
Jeżeli wkład aranżera polega na tym, że ma za przedmiot utwór, który powstaje w ramach odrębnego procesu twórczego, niezależnie od tego, czy ten utwór pierwotny jest ukończony, czy nie, ale jakby te dwa procesy są zupełnie odrębne, nie kontaktują się ze sobą autorzy, nie ma między nimi żadnego porozumienia, no to wtedy autor aranżacji będzie musiał być uznany za autora opracowania, czyli utworu zależnego. Natomiast jeżeli aranżer wprowadza tylko techniczne zmiany do utworu, tylko takie warsztatowe, to wtedy w ogóle nie przysługują mu żadne prawa do utworu. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Państwa przydatny. Zapraszam do zasubskrybowania kanału Save the Music, polubienia tego wideo i dzielenia się nim w sieci. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Save the Music z prawem.